Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z najnowszą gazetką Lidla. Gazetka ta będzie nas obowiązywała od 17 listopada aż do 22 listopada. Także zapraszam Was na szybki przegląd aktualności, nowości i promocji z kategorii Parkside. Tutaj mamy już na pierwszej stronie informację o zestawie kluczy, który będzie dostępny o 50 zł taniej i będzie nas kosztował stówkę. I zaraz się o tym dowiemy więcej na kolejnych stronach. Tutaj mamy informację o akumulatorowym reflektorze LED. Również 50 zł będzie kosztował i jest on 40 zł taniej. Dobra, to schodzimy na dół. No i na początek są te klucze, o których wspomniałem. 25 kluczy płaskooczkowych z wysokiej jakości stali chromowo-wanadowej. Jest to najniższa cena z ostatnich 30 dni. No i tak jak wspomniałem, stówkę takie klucze i 3 lata gwarancji posiadają. Z prawej strony mamy ten akumulatorowy reflektor roboczy LED 20W w zestawie z kablem USB-C, 4 tryby pracy, strumień świetlny około 2000 lumenów. Jest to również najniższa cena z ostatnich 30 dni. 40 zł przeceny, 5 dyszek, 3 lata gwarancji, klasa wodoszczelności IP65. Prezentuje się w ten sposób. Rozkładana magnetyczna podstawa zapewnia stabilizację, możliwość zawieszenia, wydajna dioda COB LED. Ja się czaję na tego typu lampę, ale z serii Performance na jakiejś promocji. Jak się trafi, to na pewno sobie ją zakupię. Następnie zestaw śrubokrętów i bitów 101 elementów aż. W zestawie 60 bitów, 8 wkrętaków precyzyjnych, 21 wkrętaków, uchwyt wkrętaka z grzechotką, 2 wkrętaki 1000 V, próbnik napięcia VDE z metalowym klipsem, 6 kluczy nasadowych i 2 wkrętaki kątowe. 40 zł taniej, 80 zł i 3 lata gwarancji. Idealne na prezent. To prawda. To znaczy, no bardzo fajny zestaw. Znajdziemy tu wszystko, co byłoby nam potrzebne tak standardowo, czyli właśnie duży zestaw śrubokrętów. Możemy sobie sprawdzić prąd, możemy sobie przy prądzie pogrzebać dzięki dwóm śrubokrętom, przeróżne nasadki, Tutaj widzę, są jakieś imbusy łamane, ale chyba są to imbusy, to znaczy klucze, czy śrubokręty. Nie wiem, czy to jest śrubokręt płaski, czy imbus. No ale tak, tak czy siak, bardzo fajny zestawik. Niedrogi, tak jak już wspomniałem. Dobra, z prawej strony narzędzie wielofunkcyjne 250 W. W zestawie brzeszczot do cięcia wgłębnego, brzeszczot do skrobania, płyta szlifierska Delta, 3 arkusze szlifierskie do metalu i jest to najniższa cena z 30 ostatnich dni. 30 zł taniej, 100 zł taka maszynka kosztuje. Wszechstronne zastosowanie techniki drgań do piłowania, przecinania, zeskrobywania i szlifowania. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 22 000, kąt oscylacji 3 stopnie. Tutaj mamy cały dostępny zestaw, który znajdziemy tutaj razem z tą maszynką. No i tak to wygląda. Pod spodem akcesoria do szlifierek kątowych, rozmiar 115 mm. Do wyboru 5 tarcz szlifierskich, 6 włóknin do szlifowania, tarcza do czyszczenia, tarcze ścierne z zestawem papierów ściernych, 2 tarcze do polerowania, 4 tarcze listkowe. I taki każdy zestaw bądź każda sztuka kosztuje 15 zł. Pod spodem tutaj mamy chyba błąd. Tu mamy informację o klucze nastawnym, a tu o szlifierce. Obstawiam, że jest to cena właśnie szlifierki, czyli 80 zł za szlifierkę. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 12 000, wielkość tarczy do 115 mm. Do przecinania i szlifowania metalu lub płytek. Czyli standardowy flex, podstawa podstaw, chyba bez regulacji obrotów nawet. A tu mam informację o klucze nastawnym, a klucz nastawny chyba jest w dalszej części. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Kolejnym narzędziem jest wkrętak akumulatorowy 4V Rapid Fire 2.2. W zestawie akumulator litowo-jonowy 4V 2 Ah, 14 bitów, magnetyczne przedłużenie uchwytu do bitów i kabel USB-C. Zintegrowany magazynek nabity. Zobaczcie, ciekawostka taka. 3 lata gwarancji i taki wkrętak jest za 70 zł. Pod spodem o zestaw gwintowników i nażynek 32 elementy. W zestawie 21 gwintowników, dla każdego rozmiaru gwintownik wstępny, frez środkowy, frez wykończeniący, 7 nażynek, klucz do gwintowania, uchwyt nażynki i klucz imbusowy, miernik gwintu, uchwyt na gwintowniki i wiertła.
No, ciekawe jak z jakością, no bo gwintowniki wydają mi się, że jeżeli ktoś coś w domu majsterkuje, to każdy powinien mieć. Taki podstawowy zestawik. Nie mówię już o jakiejś tam rozbudowanej kolekcji tych gwintowników. Wkrętak z grzechotką z bitami, 115 elementów, 40 zł. No, wkrętak też super sprawa, jeżeli chodzi o prezent. Ja posiadam taki i powiem Wam, że jestem zadowolony, bo się w takich warunkach domowych, w domu, w budynku, w sensie takim coś przykręcić, rozkręcić jak najbardziej się przydaje. Gniazdo sześciokątne 1/4 cala bądź 6,3 mm. Następnie zestaw kluczy nasadowych 39 elementów. W zestawie grzechotka, uchwyt klucza nasadowego, dwie przedłużki, uchwyt nabity, adapter czworokątny i 10 nasadek sześciokątnych. 50 zł. Następnie mamy mniejszy zestaw, ale większych nasadek. I tak, w zestawie 16 nasadek klucza nasadowego, grzechotka odwracalna, 3 klucze do świec zapłonowych, przedłużka 200 mm, ślizgacz, przedłużka 75 mm i przegub kardana 60 mm. Czyli już mamy taki troszkę bardziej warsztatowy zestaw. Pod spodem za 30 zł mamy zestaw bitów i wierteł, 25 elementów. W zestawie 6 wierteł do metalu, 5 wierteł do drewna, 4 wiertła do kamienia, 9 bitów i magnetyczny uchwyt na bity. Tak się prezentuje ten zestawik. Wiertła okrągłe, czyli nie założymy ich do zakrętarki przykładowo, czyli typowo wiertła do wkrętarki, wiertarki. Bo są też takie rodzaje, że jest tutaj sześciokątny dół i możemy go zamocować w zakrętarce. Następnie laser krzyżowy ze statywem za 40 zł przeceny. W tym momencie kosztuje 80 zł w zestawie z bateriami alkalicznymi i statywem z głowicą. Tak się prezentuje ten laser, czyli świeci do przodu, nie ma on opcji 360 stopni. Prosta i precyzyjna projekcja prostokątnych linii orientacji. Dwa tryby projekcji, poziome i pionowe ustawienie ze wskaźnikiem LED i możliwość regulowania kątów przy ustalonych wahnięciach lasera. Zakres roboczy lasera do 10 metrów, zakres samoistnego niwelowania plus minus 4 stopnie, dokładność niwelowania plus minus pół milimetra na metr.
Cena jest fajna, bo za 80 zł to możemy kupić sobie prawie że sam statyw, a tutaj mamy w gratisie laser. Następnie grzechotka teleskopowa lub zestaw 19 kluczy nasadowych 40 zł. Tu mamy takie specjalistyczne klucze, to nie są klucze standardowe nasadowe. Takie to są klucze sześciokątne gwiazdki. Czyli to nie jest standardowy klucz nasadowy, tak jak wspomniałem. Następnie zestaw trzech poziomnic za 30 zł. Pod spodem mniejszy zestaw kluczy płaskooczkowych z grzechotką 5 bądź 6 elementów za 40 zł. Tu mamy, zobaczcie, jakie to są klucze właśnie takie już też bardziej profesjonalne, no bo możemy sobie kręcić tak jak grzechotką nasadkową. I na koniec klucz nastawny i szczypce wielofunkcyjne 2 w jednym, czyli ta sama informacja co była tam. W zestawie z czterema szczękami ochronnymi, dwie miękkie i dwie twarde. Rozpiętość maksymalnie 52 mm bądź 2 cale. 60 zł takie szczypce. Szczypce i klucz w jednym narzędziu. Spoko. Jeżeli są z dobrego materiału wykonane, to dobra cena jak za szczypce. Ok, wszystko. Szybki przegląd. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.